Dzień dobry. Hello, z tej strony Filip A.
Dobry, tutaj Wojtek B. Dzisiaj gramy w Angry Neighbor. Dzisiaj gramy w Hello Neighbor.
Jakie hello.
Gramy w podróbkę Hello Neighbor, a nie w Hello Neighbor. Co ty? Bo Angry to podróbka Hello, nie? A chcesz F P S-y czy nie?
No. Mogą być F P S-y.
Są teraz włączone? Włączyłem tupa.
To dawaj z F P S-ami gramy.
Dzisiaj robimy...
Cholera, jakieś portugalskie ekspresy, wiadomości.
Ostatnio ktoś mi stawił, ostatnio ktoś mi stawił dwie łapki w górę. Już go nie lubię. Zablokuję mu komentarz i się dowiemy, kto to był.
Dlaczego? Wstawił dwie łapki w dół.
Jesteście nuba, nuberami teraz. Te, ci, którzy mi... Zostawcie teraz lajka w górę za to, co, że byliście tacy niegrzeczni.
Bo zostawiliście mu, zostawiliście mu łapkę w dół.
Kara to jest like. A co jest karą?
Like.
Tak.
Teraz musicie zostawić lajka. Gdzie? W D U. Żartuję w górę. Pewnie, że w nie w dół.
A gdzie jest ta babcia?
Jaka łapka? Portugalskie eks- ekspresy?
Gdzie?
Ta, ta muzyka mnie tak irytuje.
Da się w ogóle to za zabrać?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy
Cholera, jakieś portugalskie
Portugalskie ekspresy.
novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
ekspresy, wiadomości, nie chcę.
Some parts of town got as
Cholera, jakieś portugalskie eks...
Holdu... Cholera, jakiś o portugalski neighbor.
Cholera, jakieś portugalskie ekspresy wiadomości.
stranded on the roof or in
W T F.
Znów ten telewizor.
nearby trees.
No portugalskie ekspresy ciągle lecą, nie?
Rising up, we had no other choice but get out of the car and three we were just holding on.
Cholera, jakieś portugalskie.
Eks- ekspresy.
Stawcie za karę lajka.
Ile będziesz to postawił? Ja ci wstawię yy, w górę.
In one way or another.
No.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Idziemy z sąsiadem.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon.
Widziałeś, on nie umie wchodzić.
Cholera, jakaś portugalska muzyczka. Wiadomościowa. Cholera, jakiś portugalski samochód tu.
A wiesz, cholera, jakiś portugalski dom neighbora i neighbor.
Chol... Cholera, jakieś portugalskie to są... To są jakieś chińskie Japończyki. Cholera.
<laughs> Chińskie Japończyki, nie no.
To, to, to są klapki Japończyki.
Water to four young victims.
Neighbor właśnie pochodzi z Japonii.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Poka- ile nagrywamy?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy
Okej.
Trzy
Mogę to wziąć?
novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
minuty.
Cholera, mogę to wziąć?
Some parts of
Nie.
Czy bym mógł się tu ukryć?
town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly.
Powiedz, że chwileczkę, tylko minuteczkę nagrywamy.
Los Angeles, where any rain is considered a Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
On ogląda. Widzicie?
Wyłącz mu telewizję.
Some parts of town.
Dawaj.
Ten jakiś...
On przytulał.
Czy ty mnie w ogóle widzisz?
On, on przytulał tego kwiata, widziałeś? No.
Nubers. Już nigdy nie zagramy, widzowie, w Angry Neighbor.
Dlaczego?
Nudzi się już na mnie. Czy ci się nie nudzi?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a
Cholera, jakieś portugalskie
Ekspresy.
genuine tropical downpour.
ekspresy wiadomości. Nie chcę tego słyszeć.
Some parts
Okej, idziemy. Jesteśmy już w piwnicy.
And all of a sudden, the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
Jeszcze nie tak prędko, jeszcze żółty klucz.
We were holding on into a branch.
No to pa, cyk, cyk, cyk.
No teraz to już tak. A, teraz to już nie.
Nie, bo zrobię tak.
Bo ty go banujesz. Wiesz, że dostaniesz bana? Co? Kij.
Mri. Okej, widzowie, na dzisiaj kończymy.
Pa.
Żartujemy, nie?
accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Poszedł do góry.
A my się mu... Musiałeś to zrobić?
On stąd nie goni.
Lucky actually that they had a tree to climb up.
Cholera, słyszę znów ten telewizor.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in.
Ciągle musi oglądać ten telewizor.
He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped.
No, rzeczywiście. Ciągle.
On ogląda chyba portugalskie ekspresy.
Kto?
Neighbor.
Teraz grabie.
Grabie.
Ale ciszej, ale ciszej. Ale on nie, nic nie umie robić, to jest jakiś zombie, on tylko potrafi spać i oglądać telewizor i, i chodzić i nic więcej. Ale ciszej, ciszej.
Nie umie nawet klikami się podsadzać.
Gdzie tam? On nawet drzwi nie umie otwierać.
Noob. <laughs> Tylko musi się wyważać.
Ale jest silny.
Bo to jest największy nober świata.
Hello Neighbor otwierał?
No.
A on?
On wyważa.
Ty, tutaj coś jest.
Ej, takie coś. Siemanko z tej strony Portugalskie Express. <laughs> To były takie śmieszne.
Klucz. Cholera, ten portugalski sąsiad.
Patrz. Farta miałeś.
Water started rising up. We had no other choice but get out of the car and cling on to the tree.
Ej, lipa, bo jakiś portugalski neighbor.
Holding on.
W piwnicy jesteśmy.
Standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Po belkach.
And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
I co zrobimy?
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
No już na dzisiaj dostaliśmy się do piwnicy sąsiada.
One plunged right back in. He survived to be rescued a second time.
A jakbyśmy nie widzieli
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Ej, ja mu ten kwiata biorę.
i mu go zasadź na głowie.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Wojtek, zasadź mu go na głowie.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty,
Będzie kwiat mu na głowie.
On chyba jest do góry.
pelted with a genuine tropical downpour.
Tu będzie Przemek.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours,
A on poszedł do Przemka.
Ale nie, bo tam on nie da się tu wchodzić.
and it accumulated in the floodplain so rapidly that scores of cars were soon
Ale on może.
Nie.
trapped.
Tam w ogóle nie można.
Nawet Przemek tam nie ma go. Tam nikogo nie ma.
Tylko woda. Nie no nic, tylko aby takie odgłosy zrobili. Ale będzie.
And there was no tree, nothing around us.
W, właśnie. Zrobili taką odgł- odgłos i zrobili takie niebieskie coś
And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Almost fifty of them had to be rescued
w środku.
Nie siedzi przy tych portugalskich telefonach.
by helicopter. One.